Halo?
Halo Teo, brate. Możesz gawarić? Możesz gadać? O, widzisz, że już słowa mylę.
Mogę?
Eee, bo kurwa, dzisiaj trener do mnie podszedł, nie? I mówi, że w sobotę gramy z jakąś Desną, nie?
No.
I my z przodu nie mamy gościa, bo ten Hiszpan jest kontuzjowany. I kurwa, on chce, żebym ja z przodu zagrał, nie?
Nie pierdol.
No kurwa, serio, to jest hit, nie? I ty ja no nie...
Jak nie macie żadnego typa?
No nie chcą dać młodego żadnego, tylko powiedział, że ja, bo ja dobrze głową gram i że szybki jestem, to będą rzucać do przodu na mnie.
Nie pierdol.
No serio, no. I ja nie wiem, co ja mam robić, chłopie, na tym z przodu tam.
Kurwa, no ale jak? No nie pierdol, ty, no hit, kurwa.
No hit, no ja to samo, w szoku jestem normalnie.
No ale jak nie mają nikogo?
No nie chcą dać młodego, bo wiesz, bo tu zaraz jest, y, tego Hiszpana trzymają na Chelsea na czwartek, a, a powiedział, że dawaj, że, że ja zagram z przodu. Słyszysz?
A ten Werbicz?
No Werbić, Werbić ma kartki, pauzuje.
Ja pierdolę, ale kurwa. No co, no co ja mam ci powiedzieć? No będziesz biegał, kurwa, jak się po w sklepie, no kurwa. A oni grają w trójką w obronie czy w czwórką?
Czwórką, brate, czwórką. To ale to co, przy stoperach muszę stać jak coś tylko, nie?
No między stoperami, no wiesz, musisz schodzić, trzymaj w związku stoperów i chuj, no co, i głowa za obronę i tyle, no.
No chuj tam dobrze, dużo się nie biega, nie?
No zobaczysz, kurwa, no na pewno będziesz musiał latać, kurwa, od niego do drugiego, ale trzymaj się stoperów.
Tam taktycznie to on mi jeszcze powie, gdzie ja mam się ustawiać, żeby pressing robić czy coś, nie?
No, ale nie, no tak, no co ja mam ci powiedzieć, no kurwa, no najgorzej, no. Wywalić cię no ile?
Wymyślili w chuj, co?
Na kontrę, nie no, jak sztukę pierdolisz, to koniec.
A będziesz oglądał? Będziesz oglądał chociaż?
No kurwa, no muszę to zobaczyć, ty, no nie pierdol. Ja nie, skandal, ty.
<laughs> Hit jak... Nie, Teo, dobra. Bo tutaj taki program robimy, wiesz, tu z, z dziennikarzami, Werba też siedzi i, i na live, nie? I, i żart taki, wiesz.
Aha.
Że miałem zadzwonić do kumpla jakiegoś, że do ciebie, żebyś mi powiedział jakby, bo to taka kara dla mnie, bo ja nie odpowiedziałem na pytanie dobrze, nie?